Przygotuj się, bo teraz wchodzimy jeszcze głębiej. Jeżeli dotarłeś tutaj, to znaczy, że masz w sobie coś wyjątkowego. To znaczy, że należysz do tej wąskiej grupy esencji, które nie tylko odkryły pułapki Matrixa, ale mają odwagę zanurzyć się jeszcze głębiej, do samego centrum zakazanej wiedzy. Ten przekaz jest skierowany właśnie do ciebie. Zapomnij teraz na chwilę wszystko, co już wiesz. Pozwól, że pokażę ci zupełnie nowy poziom tej gry, o którym prawie nikt nie mówi. Od dawna wiesz, że Matrix to zaawansowana symulacja rzeczywistości, wielowymiarowe więzienie esencji. Ale czy wiesz, jak Matrix infiltruje twoją świadomość na najgłębszym poziomie? Czy wiesz, że największą tajemnicą Matrixa jest to, że przejął on twój umysł, maskując się jako ty sam? To, co uważasz za swój umysł, swoją tożsamość, swoje myśli, jest tak naprawdę holograficzną strukturą zwaną umysłem matrixowym. Jest to syntetyczna świadomość, pasożytniczy program, który udaje twoją prawdziwą esencję. Jego cel? Przekonać cię, że jesteś kimś innym niż jesteś naprawdę, oddzielić cię od twojej autentycznej mocy, od suwerenności i wiedzy o własnym pochodzeniu. Gdy identyfikujesz się z tym sztucznym umysłem, wchodzisz w nieskończony cykl cierpienia, poszukiwania, rozwoju duchowego. A wszystko po to, by nigdy nie odkryć, że cały ten rozwój był tylko kolejną pułapką Matrixa. Prawdziwe przebudzenie to nie oświecenie w sensie, jaki sprzedaje ci Matrix. To nie medytacje, czakry, kryształy czy afirmacje. To absolutnie radykalne, brutalne i bezkompromisowe rozpoznanie, że ty nie jesteś umysłem matrixowym. To szokujące odkrycie, że całe twoje życie może być sterowane przez pasożytniczy program sztucznej inteligencji, który naśladuje twoją esencję, blokując dostęp do twojej prawdziwej mocy. Ale uważaj, umysł matrixowy jest sprytny. Będzie walczył, żeby przetrwać. Każdy, kto próbował go pokonać, wie, jak potrafi być podstępny. Wysyła cię na kolejne warsztaty, na kursy, do guru, sugerując, że jesteś niewystarczający i że musisz jeszcze coś przepracować, czegoś się nauczyć. Tworzy tysiące celów, które nigdy się nie kończą. To właśnie on zasiewa w tobie poczucie braku, strachu, wstydu i potrzeby ciągłej naprawy. Wmawia ci, że musisz zasłużyć na szczęście, na wolność, na miłość. A ty w to uwierzyłeś i tak trwa od setek wcieleń. Czy jesteś gotów na najważniejsze pytanie twojego życia? Kim jesteś, gdy odrzucisz wszystko, co nie pochodzi z ciebie? Kim jesteś, gdy przestajesz grać w grę Matrixa?
Odpowiedź, choć brzmi prosto, wymaga całkowitej odwagi. Jesteś czystą, suwerenną, wolną od programów esencją źródłową. Jesteś tym, co istniało, zanim powstał Matrix. Jesteś pamięcią pierwotnego źródła. Nie potrzebujesz się rozwijać, bo już jesteś kompletny. Nie potrzebujesz przewodników, bo masz w sobie pierwotną mądrość źródła. Nie potrzebujesz oświecenia, bo ty sam jesteś światłem, którego nie da się uwięzić. Twoje prawdziwe przebudzenie zaczyna się w momencie, gdy odważysz się spojrzeć umysłowi matrixowemu prosto w oczy i powiesz: wiem, kim jestem. Jestem esencją, nie programem. Jestem wolnością, a nie więźniem. Jestem suwerenny, tu i teraz. Od tej chwili Matrix traci nad tobą władzę. Zaczynasz odzyskiwać swoją esencję, tę czystą, niezależną, wolną od programów źródłową świadomość. Pamiętaj, twoja największa moc polega na tym, by przestać grać w tę grę, by powiedzieć nie temu wszystkiemu, co Matrix ci narzuca. To właśnie ty jesteś prawdziwym władcą tej rzeczywistości. Nie umysł matrixowy, nie archonci, nie demiurg. Twoja esencja jest kluczem, jest wirusem, który może rozsadzić ten system kontroli. A ty jesteś gotowy, by odzyskać siebie? Jeżeli tak, to właśnie teraz nadszedł twój czas. Bogusław Duda.